Moi drodzy, czas na wyjątkowy odcinek na kanale PSB Mrówka, bo i okazja wyjątkowa, o czym mogą świadczyć te tulipany. Dzień Kobiet. Drogie Panie, od wszystkich panów zgromadzonych tutaj na planie przesyłamy moc życzeń, serdeczności, radości, uśmiechu, miłości, marzeń, spełnienia. A Wam, drodzy panowie, podsyłam pomysł na niespodziankę dla Waszych ukochanych. Romantyczna kolacja połączona z zabawą po ciemku. Brzmi intrygująco? Tak właśnie ma brzmieć. Do dzieła. Kolację zaczynamy z wysokiego C, od przystawki. Będą to krewetki w sosie pomarańczowo-limonkowym. Siekamy dwa ząbki czosnku, papryczka chili, cyk do czosnku. No i teraz możecie mieć ubaw popachy, ha, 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 bo Adrian bierze się za krojenie szalotki. No, to jest zawsze komiczny widok. Życie mężczyzny jest pełne poświęceń. Wszystko dla was, kobiety. <laughs> Bierzemy imbir. Możemy brać się za wyciskanie soku z pomarańczy i z limonki. Ile pomarańczy i limonki? Jedna limonka, jedna pomarańcza. Bierzemy się za podsmażanie cebulki, papryczki chili, czosnku wymieszanego z imbirem. Przelewamy nasz sok z cytrusów do miski. Teraz dodajemy łyżeczkę cukru, łyżeczka sosu rybnego albo sojowego, odrobina mąki ziemniaczanej. Kolendra ma swoich zwolenników i przeciwników. Niektórzy wyczuwają płyn do mycia naczyń, a niektórzy czują festiwal smaków. Moja żona lubi kolendrę, więc... Patrz, po pół minuty one nam się tak ładnie zarumieniły z jednej strony. Różowiutkie się stały. Teraz pół minuty z drugiej strony i będziemy wlewać nasz sos. Pięknie nam gęstnieje sosik. Przystawka gotowa. Czas na drugie danie. Z Tajlandii przenosimy się na południe Italii, by zaserwować naszym ukochanym włoski makaron fettuccine z dodatkiem lampki czerwonego wina. Danie bardzo proste w przygotowaniu, a z pewnością posmakuje waszym paniom. Od czego zaczynamy? Od wstawienia wody na makaron. On się już nam tutaj gotuje, znaczy ona, bo to woda. Co jest naszą bazą? Jajeczka, śmietanka 30 i parmezan. Do tego dodamy odrobinę soli, pieprzu. Wszystko rozkłócimy. Będzie włosko i smacznie. Nie marnujemy czasu, będziemy kroić cebulkę.
A w międzyczasie zagotowała nam się woda, czyli będziemy mogli dodawać nasz makaron. Wykorzystujemy tagliatelle. Cebulka, niech nam poskwierczy. Kroimy naszą szyneczkę prościutko w paski. Oczywiście, jeżeli jesteście wegetarianami, no to robicie takie danie bez szynki. Cebulka pięknie się zarumieniła, dodajemy naszą szyneczkę, prościutko. Makaron jest już prawie al dente, dlatego szybko reagujemy, żeby się nie rozgotował. Cebulka z prosciutto w sam raz. Idziemy z grzebieniem do makaronu i odcedzamy. Żadną zimną wodą nie przepłukujemy, absolutnie. I na patelnię. Voilà. Nasz rozkłócony duet jajek i śmietanki z parmezanem, także trio. To danie jest przepyszne, ale najlepiej je zaserwować od razu po zrobieniu. Z patelni cyk na talerzyk i siadacie. Na dobrą sprawę przystawka i danie główne powinny w zupełności wystarczyć i zadowolić wasze partnerki. Ale jak się bawić, to się bawić na całego. Poza tym na deser zawsze znajdzie się wolne miejsce w żołądku. Co zaserwujemy? Tiramisu, moi drodzy. Tiramisu. Mamy już przygotowaną masę z mascarpone, jajek i cukru. Do tego biszkopty namaczamy w naszym syropie kawowym. Wszystko będziemy tutaj ładnie układać. Posypiemy kakao. I jak już to zrobimy, to nasze tiramisu powinno wylądować na 4 godziny w lodówce, ale ja nie mam tyle czasu, dlatego żeby przyspieszyć proces, to włożymy go do zamrażarki. Kolacja gotowa, deser gotowy, teraz panowie wszystko w waszych rękach. Możecie po prostu nakryć do stołu, nalać lampkę czerwonego wina, zapalić świeczuszkę i zrobić sobie romantyczną kolację we dwoje. Albo bawicie się w moją grę, czego oczy nie widzą, tam język lepiej smak czuje. Co powiecie na kolację po ciemku? Bardzo proszę, romantyczna muzyka, światła gasną, zaczynamy imprezę. Powolutku, jest krzesełko, dosuwamy. Żono, czas na przystawkę, proszę nie podglądać. Jestem ciekawy, czy zmysłem węchu i smaku rozpoznasz, co to jest.
Czy to jest krewetka? Ciekawe doświadczenie.
Czas na główne danie, proszę pani.
Makaronik? Ale co tam jest więcej, nie mam pojęcia.
Mam nadzieję, że masz jeszcze miejsce, bo czas na deser. Masz miejsce, tak? Dobrze. Proszę, deserek.
O matko, czy to moje ulubione tiramisu? Pycha!
Wygląda na to, że niespodzianka się udała. Świetnie się bawiłem, jest to mega eksperyment. Polecam wszystkim panom, wszystkim paniom. Róbmy sobie niespodzianki, no bo to jest najpiękniejsze. A wszystkie akcesoria kuchenne, których dzisiaj użyłem, są marki Galicja i znajdziecie je w sklepach Mrówka.
Bardzo mocno było czuć głębię smaków, zapachy, super doświadczenie. No i chciałabym częściej być tak zaskakiwana jak dziś.